Publikowanie w określonych godzinach?
Nieistotne, po prostu nie publikuj bardzo wcześnie rano albo bardzo późno wieczorem.
Czas trwania rolki?
Ważne, dłuższymi rolkami często trudniej pójść w viral.
Drogi aparat do nagrywania?
Nieistotne, możesz nagrywać iPhone'em i nadal mieć świetne wyniki.
Skryptowanie rolek?
Bardzo ważne, najlepsze piosenki nie zostały nagrane bez wcześniej napisanego tekstu. Z rolkami jest tak samo.
Wrzucanie codziennych relacji?
Ważne, w ten sposób budujesz relacje z odbiorcami.
Zaawansowany montaż?
Mało ważne, istotne, żeby twój montaż był schludny, ale nie musi być wyświechtany, żeby pójść w viral.
Codzienne publikacje?
Ważne.
Trendujące piosenki w rolkach?
Bardzo częsty mit, ale to jest nieistotne. Najważniejsze, żeby muzyka zgrywała się z rolką.
Idealne tło?
Dość ważne, jeśli cały czas nagrywasz na takim samym tle, to odbiorcom będzie łatwiej skojarzyć ciebie i twój content.
Temat rolki?
Bardzo ważne, jeśli dobierzesz temat, który nie dotyczy dużej grupy osób, to nie masz szans na viral.
Obserwowanie Akademii sto K?
Bardzo ważne, bez tego ciężko będzie ci zbudować markę osobistą.